W tym odcineczku chciałem Wam powiedzieć, skąd czerpię takie kurna pomysły na wyjazdy. A mianowicie mam kilka na swoich takich bardzo, bardzo mocno ulubionych stron. Vlogerów, nie vlogerów, jakichś tam ludzi, którzy też podróżują. Pokażę Wam moje ulubione strony, z których czerpię jak gdyby całe, całe pomysły. Więc zaczynamy, kochani. A mianowicie, jeżeli chodzi o bliską taką turystykę, tutaj bardzo fajna stronka Bart Moto pokazuje kilkadziesiąt wycieczek, tak zwanych wokół komina. To jest jedna z moich najbardziej ulubionych stron. Bart pokazuje właśnie, gdzie wokół Warszawy, czyli wokół komina można sobie śmignąć. Zaglądam, wymyślam i jadę śladami Barta. Kolejną, że tak powiem, fajną stroną austriackich motocyklistów to jest już jak gdyby wycieczki dalsze, to jest Wolfgang Matzl. Bardzo fajnie pokazane jest wyjazd do Albanii, mapy, przejazdy, to wszystko, wszystko, wszystko można sobie jak gdyby podejrzeć, zobaczyć, jak tam jest i ewentualnie wybrać jakieś tam pomysły. Drugą stroną również austriacki motocyklista Vienna Wolf. Bardzo też wiedeńskie Wolfy tutaj pokazują na swoich filmach. Też mnóstwo wyjazdów, Albania, Rumunia. Od nich też czerpię właśnie wszelakiej maści informacje. No, podpieram się również tutaj w niektórych przypadkach, jeżeli chodzi tam o Albanię, na kilku odcinkach przez świat na fazie. Fazowski też bardzo śmiesznie, fajnie pokazuje to wszystko, więc tutaj od niego też można zaczerpnąć różnych bardzo fajnych pomysłów na <laughs> dziwne, szalone noclegi, bo gościu ma po prostu wywalone graty totalnie na wszystko, także jest to też moja ulubiona strona. Podziwiam gościa, bo ma jaja, żeby podróżować autostopem przez takie dziwne, dziwne miejsca. No i moja ulubiona strona Cargulo. Dzięki niemu, słuchajcie, zrobiłem sobie fajnego tripa po Rumunii. Zajebiste filmiki, zajebisty vlog. Jest to mój jeden z najbardziej ulubionych blogów. Blog Varadero. Bardzo, bardzo Wam polecam jego filmiki. Zaglądajcie. No i strona Camper 4x4. Słuchajcie, ta strona odmieniła moje życie. Jest to strona bardzo zajebiście pozytywnie zakręconych ludzi, którzy podróżują kamperem. Dzięki tej stronie dostałem takiego kopa w dupę na maksa. Przerobiłem swojego busa na kampera i zabieram też na takie dłuższe wyjazdy wakacyjne swoją rodzinkę. Też podróżując właśnie w różne fajne miejsca, dzięki ich filmom można po prostu podejrzeć sobie dokładnie, jak tam te miejsca wyglądają, co warto zwiedzić, co warto odwiedzić. Też między innymi przy układaniu tripa na Rumunię posługiwałem się stroną Kargula i Camper 4x4. Gorąco ich pozdrawiam. Także tak to widać tu na zdjęciu, jakie wspaniałe rybki połowili. Jak tu sobie w terenie robią ogniska i żyją zajebiście. No i fajna stronka, którą podrzucił mi jeden z ludzi, motocyklistów, którzy oglądają moje filmy, Seb Tripper. Fajna strona, na której są, że tak powiem, pomysły na wyjazdy do końca życia. Zajebiste trasy motocyklowe. Bardzo, bardzo polecam i serdecznie dziękuję za ten link. Na tej stronce, którą podrzucił właśnie Seb Tripper, znajdziecie, słuchajcie, bardzo fajne trasy w Europie, w Azji, Europa Wschodnia. Jest tam mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo ciekawych, że tak powiem, miejsc do pośmigania motocyklami. Powiem Wam, że dzięki tej stronie podrzuconej właśnie tutaj przez Seba, no mamy tak naprawdę zajęcie do końca życia, bo na terenie Niemiec, Czech, Polski i w ogóle no, jest mnóstwo tras motocyklowych, których żeśmy naprawdę nie znali. Ta strona naprawdę jest zajebista. Jeszcze raz dziękuję mu za podrzucenie tego linka, bo naprawdę warto przejrzeć. Dzięki tej stronie można znaleźć naprawdę mnóstwo bardzo ciekawych propozycji na górskie drogi, na pojeżdżenie i niekoniecznie daleko, bliskie, dalekie trasy. Wszystko można wynaleźć, zaplanować. Jest po prostu super strona. Ja jej wcześniej nie znałem, może wy ją znaliście, nie wiem, może dla was to nie jest jakieś tam urwanie dupy, ale dla mnie naprawdę ta strona jest świetna. Jeszcze raz chciałem gorąco pozdrowić wszystkich tych, dzięki którym praktycznie mogę czerpać aspiracje, pomysły do wszystkich swoich wyjazdów, czy to jest Kargulo, czy to właśnie jest tutaj kolega Seb Tripper, Camper 4x4, Bart Moto, Wolfgang Macl, Wiedeńskie Wilki, no i szalony, szalony gość zwany Fazą Fazowskim. Pozdrawiam wszystkich, zapraszam Was do przejrzenia tych stron. Obejrzyjcie sobie, naprawdę warto czerpać inspiracje. Jeżeli Wy macie jakieś bardzo swoje ulubione, fajne strony, piszcie w komentarzach.
Może coś i dla mnie ciekawego tam znajdę. Pozdrawiam Was wszystkich. Czekamy na wiosnę, czekamy na wyjazdy. Lewa w górę i trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania, żeby być na bieżąco. Heja!